Wstając rano znalazłam 5 główien w pokoju. Przyprowadziłam kumpla ze sobą. On ma białe dupsko, śmieszny.
Odzwierciedla twój charakter, taki tasmański diabełek z niego.
Ale się cieszę. Hej, joga wszystkim! Witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj jestem z Martinezem. Elegancko. Jest dzisiaj wielki dzień, ponieważ jedziemy do Łodzi. Do Łodzi, do Łodzi. Wiecie po co? Zobaczyć pieski! Nie sądziłam, że w ogóle moi rodzice zgodzą się na pieska. Dość jakby niespotykane zachowanie moich rodziców, ale tak, zgodzili się na pieska, także dzisiaj jedziemy oglądać. Prawdopodobnie jeszcze go nie kupimy, także jakby...
Będzie dopiero dostępny 20 którego?
Tak, także dogramy po prostu tą stawkę i tak w tym filmiku to się pojawi, mimo wszystko, więc będziecie mogli zobaczyć, jakiego pieska bierzemy, ale tak się jaram.
I na początku...
I jedziemy łącznie do trzech zwierzaczków, do trzech piesków, zobaczyć trzy pieski. Wszystkie są trzy różne, więc jestem ciekawa, ale tak się jaram, ten pierwszy jest taki słodki, tak mi się podoba.
A wy jeszcze nie wiecie, jaka to rasa.
Nie wiecie, więc zobaczycie. Zabieramy was ze sobą, my już zaraz wyjeżdżamy do Łodzi, mamy około 2 godzinki drogi. Jeszcze przy okazji pewnie wskoczymy do galerii, coś, może na jakieś zakupki, coś ten, nie wiem.
Może do maczka.
Może. Ale zabieram was z wami, także zapraszam na naszego vloga! Patrzcie, co mamy! Lody, one są tak pyszne, one są jakieś rainbow coś tam. Genialne, serio.
Drogie, ale pyszne.
<laughs> Drogie, ale pyszne, dokładnie. Ale się jaram, już jesteśmy coraz bliżej.
To jest taka krusitka.
No, będzie taki malutki. Pani nam właśnie wysyła już zdjęcia, bo to jest taka pani, która ma hodowlę zwierzaków i tam właśnie poza tymi szpicami miniatur... Zdradziłam już, dobra, to szpic miniaturowy, no dobra, już mogę już powiedzieć, także tak, to jest szpic miniaturowy. No zresztą sami zobaczycie, taki dość nietypowy mi się wydaje kolor, bo nie jest to taki beżowy, klasyczny, ani żaden biały, ani żaden pomarańczowy, tylko czarny. Czarny węgielek.
Ja
Jak kojarzycie mojego królika Bazyla, w niektórych filmikach on tam był pokazywany, taki czarny, z białymi elementami, to ten pies wygląda dosłownie identycznie. Nie wiem, ja mam jakąś słabość do czarnych zwierzaków z białymi elementami, nie wiem dlaczego, one są takie słodkie. Zresztą zobaczycie, co ja już wam tutaj mam mówić.
już chcę go dotknąć, on będzie taki malusi.
Będziemy za jakieś 6 minut, także kozacko, dobra. Lecimy. Co czujesz, co czujesz?
No jestem tak podekscytowana, po prostu, no nie mogę.
Bo to twoje marzenie zawsze było mieć pieska, nie?
A jak ma na imię? Kuba. A synu? Co chciałeś?
Jaki słodki!
Tak dane kłamstwo, wiesz.
On jest malutki w ogóle.
To jest dobry, dobry pomysł jest z tym, z takim.
Tak, bo są tu na oku w ogóle, jak ten, to one też telewizor jak gra, to słuchają.
Chcesz coś na rączki go?
Oglądają.
O, jaki grzeczny. A trochę się boi pewnie, co?
Nie, one lubią być, ale pokażę pani tego drugiego, który, ten, ej.
Bierze sobie pan kumpla, tak? Bo przewaga płci
O.
No to znaczy jeszcze
żeńskiej.
Jeszcze jest królik.
mamy królika, także jest nas dwóch.
Identyczny królik, słuchaj, jak on, stąd to wyszło, no.
No.
Aha.
Też ma białą pręgę, łapki
Też taką ma pręgę.
Jak wyłączyć?
białe.
One wszystkie ładne.
Jezu, jaki słodki.
To takie liski.
Martyna, jak podobają ci się?
<laughs> Jaki fajny.
Wszystko trwa tam te 5 godzin.
Też siedzi, te filmy montuje.
No 5 godzin to trzeba spać tak minimum, żeby...
Ciężka praca, ciężka praca. <laughs> Który ci się najbardziej podoba? Ten biało-czarny? Gdzie on jest? Tutaj jest mordeczka kochana. Tutaj są kolejne. Ojejku, tamten jak śpi, jaki słodki. Tutaj są jorki. Ten coś kopie. <laughs> Fajne. Jołku. Taki mały dzidziuś, co nie? Hejka, hejka, witam was w kolejnej części tego vloga. Ja wyglądam dzisiaj zbyt niekorzystnie, ale miałam trochę gorszy humor, trochę gorszy dzień, no. Dokładnie.
Jedziemy po pieska!
Ale jedziemy właśnie dzisiaj po pieska i ostatnio jak wam pokazywałam w tym też filmiku, to byliśmy tak jakby dopiero tego pieska zobaczyć, a dzisiaj jedziemy już go odebrać. No i się na maksa cieszę, mam nadzieję, że to mi poprawi humor.
Została minuta, uwaga! Minuta.
Tutaj jest Filip, nasz kuzyn, no, Martinez, ja i nasi rodzice.
Hej.
Cieszę się na maksa. Dzień dobry. Jakie słodziaki. O nie. Ej, naprawdę.
Puchaty jest, niech go pani podniesie.
<laughs> Jakie kochane.
Niech go pani podniesie do góry.
Boże.
Jej, jak one się cieszą.
Jak on urósł.
No.
Uwaga, że nie upuściła.
No,
Uważaj, no.
Ona nawet tak
żeby się puściła, no.
Musisz Martynko uważać.
inaczej łapie, nie?
No, musisz tak, Martynko, wiesz co?
Nauczyć się go podnosić, tak.
No.
Pomacha ogonkiem.
No, trzeba
Jak macha tym ogonkiem, faktycznie.
Żeby się zlało z tą bluzą.
No.
Nagramy ci.
I tak,
Ale jak on jest puchaty w ogóle.
I niewiele czasu upłynęło, a naprawdę urósł.
to będzie jedna taka wielka chodząca kulka, tylko nie wolno go obcinać, czesać, nie?
Ale kuleczka to jest.
A ten ją, zobacz, jak też jest taką.
Cały czas sypiemy.
Ale fajne.
Jak już będzie tylko tyle już, to stopniowo dodajemy tą karmę.
No fajne jesteście, fajne.
Tego niekoniecznie mleka, bo jeżeli on będzie ją dobrze przyswajał, nie będzie luźnych kół.
Jakie super psiny. A ty co? A ty co? Ojejku. Hejka wszystkim.
Ciebie chcę, chodź.
Hejka, hejka. A co ty tak szczekasz? Co ty tak szczekasz?
Tą serię tej szczepionki, bo powiem pani,
Ciebie chcę.
Jejku. Który ci się Filip najbardziej podoba?
dlaczego to?
Ten, tego chcę.
Szczepionkę
Sobie go kupię, no.
Ten beżowy? Ojejku.
Sobie go kupię.
Ale fajne. Wszystkie są przesłodkie. Ale gryzą, dziabią. Co mnie
Dziabię.
Gorączkują, rozwolnienie wszystkie szczepionki najlepiej.
dziabiesz? Proszę mnie nie dziabać. <laughs>
Tych vanguardów
Taki słodki jest,
No właśnie.
właśnie i były tak, dwa nowibaki i jeden ten
tego kupię. Chcę tego sobie kupić.
<laughs> Słodziutki, nie?
Vanguard. I ten, co został zaszczepiony,
Patrzcie, co Filip sobie z nogą zrobił.
przechorowały to strasznie, myślałam, że wszyscy nie zejdą, nie?
Nie, już nieważne.
Gipsik.
No, także to jest
Na komunię idealnie będziesz miał.
Dobra, gdzie?
tak, jest.
<laughs>
Maciek, chcę do ciebie, Paula.
Dobra, weź go, Paula. Paula, weź go.
Ojejku!
Są dobre.
Paula, weź go.
No, jak taki grzybek.
Paula, weź go, bo on ucieknie. Paula Haskie, jakie to są?
To nie są husky?
Husky niemieckie.
Jak się rozłożył.
Ale nie
Patrzcie, jaki słodki. Jest przeuroczy. Albo Teodor, albo Bonifacy, albo... No też może sobie być. Przeanalizujemy to jeszcze.
A takie ładne ma w rodowodzie imię.
Ego, no bardzo ładne.
Też mi się też mówiłam, to jest też fajne.
No.
Moi drodzy, patrzcie, mamy tutaj już naszego podróżnika, towarzysza, prawda?
Maluszka. Teodora, to będzie Teodor.
Nie wiemy, jak go jeszcze nazwiemy. Możecie w komentarzach pisać w sumie pomysły na imię, to może od widzów weźmiemy, wybierzemy coś.
Ale... Tak, ale polecam wam Teodor.
No, bo myślałyśmy nad Teodorem, Bonifacym, Icek jeszcze był, Pinciuś i Ego.
Albo Ego. Albo Ego. No. Ego. A Izuś i Ego to nazwali ich tamci właściciele.
Ludzie, od których braliśmy tego pieska, braliśmy właśnie z hodowli. Od razu też dostaliśmy całą wyprawkę dla pieska, też ma już za sobą szczepienia, jest zaczipowany, więc wszystko jest superancko. Patrzcie, jaki jest przesłodki. Patrzcie, jaka kuleczka.
Mała kulka.
Ojejku. Maltretujemy go. Biedaczysko. <laughs> Jak leży sobie. A wiecie co, jak jechaliśmy, teraz mamy taki postój na chwilę, bo jechaliśmy tutaj do...
Ja muszę się...
To jest za Łodzią ogólnie ta hodowla,
Ale chmury idą.
z której braliśmy psinę, jest właśnie w okolicach Łodzi, przez co musieliśmy tutaj dojechać 2 godzinki. No i teraz już widzę, że niepokoi się dość mocno. W trakcie drogi też myślałam, że będzie spał, a <laughs> kurde, miał tyle energii, że naprawdę ciężko było go opanować. I nie wiem, czy to przez stres, ale w sumie to nie wyglądał na zestresowanego. Na zestresowanego wyglądał, jak go wynosiliśmy z domu tej pani. Ale w ogóle bardzo, bardzo mili ludzie naprawdę tam mieszkają. No i od razu im podałam link do mojego kanału na YouTubie, do Instagrama, tak żeby będą mogli obserwować poczynania psiny. No i jest przekochany. Teraz na chwilę przyszliśmy, żeby zrobić siusiu na postój i właśnie pani mówiła, żeby go na chwilę wypuścić, tak żeby chwilę sobie pochodził w trakcie drogi. No także zaraz go wypuścimy, tego małego smroda. Ale jestem dla niego wredna, przepraszam cię, smrodzie.
Nie patrz, ciocia.
No dobra, nie patrzę, no!
Uwaga, 3, 4.
Już? Już mogę?
Już możesz.
Taka kuleczka przesłodka.
Ale jakie to jest diabeł tasmański!
No.
On jak skups trochę.
No, ja też tak mówiłam.
<laughs> Jeszcze pachnie takim dzieciaczkiem, takim małym pieseczkiem.
I ciocia jeszcze była słodszy.
Kiedy dzisiaj będzie spał?
Nie może z nami spać, bo żeby z łóżka nie spadł i żeby nie został przygnieciony.
Bo będzie płakał.
No, dlatego będzie spał na podłodze, ale obok łóżka od razu.
Na legowisku.
Na legowisku swoim, bo ma takie różowe.
Teraz idziemy do babci.
No, zaraz będzie reakcja babci.
Proszę, kupmy.
Teraz Filip kupuje pieska.
<laughs>
A jutro jedziemy kupić miseczkę i wszystkie rzeczy, szelki i tak dalej.
I też to nagrasz. W tym filmiku też będzie, czy nie?
Też w tym filmiku to będzie, także
Ale taki
Dobra.
będzie haul zakupowy.
tasmański diabełek.
Ale się cieszę!
Jest jego, jest, nie? Pola, on odzwierciedla twój charakter, taki tasmański diabełek z niego.
No. No ja jestem ciekawa, czy on będzie raczej właśnie taki spokojny, czy taki z ADHD. Ale pani...
Nie, to by zdecydowanie ADHD.
Tak myślisz?
Razy dwa.
Czyli idealnie pasuje do mnie, idealnie. Teraz idziemy zobaczyć reakcję siostry Filipa, czyli mojej kuzynki.
Chodź, piesek.
Patrz. Co? O, puściłaś włosy! O matko, nie widziałam cię z takimi włosami. Jezu, podwójna reakcja, nie dość, że pies, to jeszcze włosy.
Ale piękny.
Taka kuleczka.
Możemy.
Zobacz, jakie skarpetki mam.
No, a jeszcze taki wystraszony.
Ale jakie futro, nie?
No kulka. Kiedy ty obcięłaś te włosy?
Wczoraj.
Co? Ale sama czy masz fryzjera?
Nie, byłam fryzjera.
Sama. Sama. Idę do łazienki.
No ja tak zrobiłam.
Ale ładnie.
Jak mama. Jak mama.
Ładnie.
Teraz idziemy zobaczyć reakcję mojej babci i dziadka, także zobaczymy, czy mi się spodoba. Super jest to, że ma trzy kolory. On jest brązowo, czarno, biały, jeszcze trochę beżowy, także fajny taki trikolor.
Jego włosy wchodzą mi do nosa.
Blisko.
Puść rodziny.
Puść go. Puść go na podłogę.
Puszek.
Taka kuleczka, co nie? Taki mięciusi jest. Patrzcie, jaki elegancki chłopaczyna, nasz przystojniak.
O!
Przystojniak.
<laughs> Jak fajnie wygląda.
Tato, w końcu nie jesteś sam, tutaj samiec alfa w domu, a masz tutaj drugiego samca alfa.
Nie, jeszcze jest Bazyl. Jeszcze jest Bazyl.
No i jeszcze Bazyl.
No jest nas dwóch teraz.
Trzech w sumie, bo jeszcze Bazyl.
No w sumie tak.
A najzabawniejsze jest to, że nasz królik wygląda praktycznie identycznie jak ten pies, w sensie ma takie samo umaszczenie.
To ciebie już poznał i tak wiesz.
Polubił cię, polubił cię. Obwąchuje teraz cały teren, tutaj daliśmy mu wodę. Nie mamy nawet na razie żadnych miseczek, więc musimy dać takie zwykłe, ale jutro jadę na zakupki, więc też zobaczycie to w tym vlogu i od razu kupię jakieś, nie wiem, jedzonko, miseczki, szelki i w ogóle.
No. Paula i...
O, mama zrobiła kanapeczki. Dobra, to idę, bo ja dzisiaj jeszcze nic nie jadłam. Od razu po szkole pojechaliśmy po tego psina. Ja teraz już mam normalnie stacjonarnie zajęcia. Niestety.
Chwila dla fotoreporterów.
Maluszek. Dokładnie. Ale fajnie. O, jeszcze metka jest niezdjęta. Jaki fajny jestem, fajny jestem. Nie może złapać.
Chyba się cieszy, co? Chyba to nie było takie.
Nie wiem, co to było.
Nie.
Merda ogonkiem. Merda! To znaczy, że się cieszy chyba.
No.
<laughs> Jak sarenka pobiegł.
Do szkoły musisz rano wstać.
Szkoda, że ja tego nie nagrałam. Ale ma białe dupsko, śmieszny.
Nie, taki w ogóle jałek, nie?
No, tak jakby się tarł, tak jakby...
Jak małpki, nie?
No. Siema.
Boże.
Lubisz kamerę? A tato tak bardzo nie chciał mieć pieska. A teraz sam się z nim bawi. <laughs>
Nie lubię tych skarpetek, dlatego chcę, żeby mi je pogryzł.
Ej, ale to są moje skarpetki. <laughs> Jezu, jaka zabawa. <laughs> A jak będzie mu się dobrze spało, jak teraz się tak wybiega, chłopaczyna. On zawsze ma tak dużo energii, naprawdę. On ma ADHD, to jest odwzorowanie mnie, bez kitu. Ma ADHD tak samo jak ja. Tak, maluchu? Tak? Akurat teraz jest śpiący, bo już się z nim wybawiłam i zaraz chyba pójdziemy w kimę, co? Nie sądziłam, że taki mały koleżka może tak bardzo robić mi dzień codziennie, naprawdę. Mimo że to jest tylko piesek, to serio, poprawia humorek. Jezu, nie wierzę, że mam pieska, bez kitu. To było moje marzenie od dzieciaka. Ja się w ogóle dziwię, że moich rodziców udało się namówić na tego słodziaka, naprawdę, bo oni zawsze byli przeciwko kupnie psa. On jest przepiękny, przepiękny misiak. Patrzcie, jak się położył.
Jezu, jest przesłodki, no przesłodki. A tam są jego rzeczy, cały ekwipunek. W ogóle już zrobił siusiu na matę, już się powoli uczy robić siusiu na matę. No nie zawsze mu to wychodzi. Na przykład dzisiaj wstając rano znalazłam 5 główien w pokoju. Przy czym jedno było na szafie, drugie na dywanie, białym dywanie, takim oto eleganckim dywanie. No ale cóż, no to jest szczeniak, więc można mu to wybaczyć. No jest piękny, naprawdę. O Jezu, patrzcie, ja muszę wam jeszcze go pokazać, bo on jest przekochany. O, no co? No co? No kamera to jest. No z widzami się musisz przywitać, musisz powiedzieć hejołka. Co? Włosy cię wkurzają. <laughs> Mówiłam, że wszystko gryzie. <laughs> Nawet włosy. No siano, siano bez kitu, siano. Jakie buziaczki daje. No taki kochany, taki towarzyski. O, na brzusiu teraz leżę, tak, elegancko na brzusiu. Pimpuś. <laughs> Ale ojejku. Nie gryziemy, nie gryziemy, byku. Patrzcie, jaki słodki.
Chmurka ekipy. Na czarno przemalowali teraz.
<laughs>
Ja nie mogę, ten Chris to jest kurde, nie wiem. Jaka fajna. On nie chodzi.
On leży, no.
O, właśnie widzę.
Chilluje bombę sobie teraz.
Luję bajerę.
A pa, jednak wstał. Kurde, jak kret wygląda.
<laughs> Ej, nie obrażaj go.
Nie obrażam.
Bardziej taki skunksik, taka panda trochę.
<laughs> Kurde, to wygląda jak dywan. Jakbym nie wiedział, to myślę, że to poduszka jakaś.
<laughs> O nie.
Bez kitu.
Nie ma to jak porównać, żeby zwierzę do dywanu.
No, kurde, jak poduszka wygląda.
No w sumie coś w tym jest.
O, nie mogę, w ogóle kość nie czuć, same futro.
Dobra, tu jest ekipa, moi drodzy. <laughs> Siedzimy w aucie. Nie obszczał się na mnie, nie obszczał się. Daj mi go, bo ja muszę z nim wyjść. To musi być wielkie wyjście.
No właśnie.
Uwaga, otwieramy drzwi. Przyprowadziłam kumpla ze sobą.
Nie macała. Będę pierwsza.
Chcecie żelka? Nie, dzięki.
A mogę, mogę, mogę?
No.
Ja mogę, mogę.
Tylko uważaj, bo jest malutki. Słodziutki jest, co nie? Musiałam nagrać waszą reakcję, która była, by the way, piękna. Jeżeli chodzi o wyprawkę dla naszego malucha, wygląda to tak. Byłam jeszcze wczoraj w galerii i kupiłam miseczki. Mamy takie właśnie na wodę, na jedzonko. Dostaliśmy od pani karmę, jak braliśmy pieska, właśnie dostaliśmy całą taką wyprawkę. Mogę wam pokazać, co tutaj się znajdowało. Takie jakby kiełbaski z różnego rodzaju mięs. Ale to możemy dawać dopiero później, jak troszkę urośnie. Na razie nie można mu tego dawać. Tutaj też jakaś kostka, ale to też właśnie na później bardziej, dlatego trzymamy to w pudełku. Jakieś takie przysmaki. I dostaliśmy jeszcze w puszce taką jakby konserwę, nie wiem jak to się profesjonalnie nazywa, ale taka jakby konserwa, ale musieliśmy ją dać razem z tabletkami na odrobaczenie, jakoś tak to się nazywa. Musieliśmy dać dwie tabletki. Miała nasza psina robione szczepionki i właśnie po tych szczepionkach trzeba Zażyć jakieś tabletki i nie chciał z niczym ich wziąć, z karmą ani nic z tych rzeczy, nawet zmieliliśmy tą karmę, ale nie dało się, dlatego musieliśmy mu dać tej konserwy, bo konserwę to wcinał jak opętany dosłownie. Dostaliśmy też w wyprawce zabawki, taką jedną, taką drugą, jeszcze dostaliśmy takiego pluszaka i ten kocyk, który pachnie mamą właśnie naszej psiny, żeby po prostu nie tęsknił aż tak bardzo. Ale powiem wam, że bardzo ładnie się zaklimatyzował tutaj z nami, aż jestem w szoku, ale serio, jest dobrze. Tutaj jeszcze zabaweczkę kupiłam mu wczoraj, jak byłam na zakupach. Jeszcze kupiłam szelki i taką smycz, w sensie do wyciągania, ale to jest na dole, więc już nie będę po to szła. Najzwyklejsze czarne szelki, najmniejsze, jakie tylko były w sklepie. I do tego taka, wiecie, nie znam się na tym, pierwszy raz w życiu mam pieska, wybaczcie mi, nie znam się, jak to się mówi, ale po prostu taka smycz do ciągnięcia, you know, taka trz, trz, trz. Matko Boska, jestem tak słaba w tłumaczeniu, ale mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Tu jeszcze mamy jakieś takie zabaweczki. O, to jest jego w ogóle ulubiona zabawka, serio. Zamówiłam to na Shein już jakiś czas temu, jak jeszcze w ogóle nie planowaliśmy, że będziemy mieć psa, ale stwierdziłam, że to legowisko jest tak urocze, że muszę je kupić, mimo że jakby początkowo miało być dla królików, ale teraz wyszło, że będzie właśnie dla naszej psiny i też bardzo mu się podoba, także cool, to najważniejsze i też przy okazji kupiłam taką zabawkę, więc no urocze, ale zobaczcie, jaki milutkie. W ogóle on tak szybko rośnie, że podejrzewam, że będziemy musieli niedługo już zmieniać to legowisko, aczkolwiek i tak to nie będzie duży pies, no jednak to jest szpic miniaturowy, pomeranian, więc no to są malutkie pieski, nawet jak dorosną to są małe. Tu jeszcze mamy jeden kocyk, no generalnie jest przesłodki, naprawdę. Tutaj też od razu mamy kartę ze wszystkimi dokładnymi informacjami odnośnie naszego pieska. W ogóle jego początkowe imię to było Ego, ale no nie zwraca na razie uwagi na to, jak się do niego mówi, dlatego możemy to imię zmienić, także jak macie jakieś pomysły, piszcie w komentarzach. Jestem trochę nieogarnięta, ale to już jest kolejny dzień, kiedy mamy naszego psinę i właśnie dogrywam tą końcówkę kolejnego dnia, dlatego mam nadzieję, że mi to wybaczycie, nie jestem pomalowana totalnie, jestem totalnie nieogarnięta. Ale no cóż, ważne, żeby końcówka była dograna. Generalnie psina nasz się tak super zaklimatyzował, że aż jestem w szoku. Już nawet powoli zaczyna uczyć się robić na matę. Co prawda obsikał mój biały dywan, nawet nie wiecie, jak bardzo mnie to bolało, ale został obsikany mój dywan, był już w praniu i teraz jest zwinięty tak w rolkę, żeby już tym razem nie został obsikany, jakby człowiek uczy się na błędach, dlatego już tym razem nasza psina nie śpi na dywanie. No w ogóle pierwsza noc jak nam minęła, mogę wam też powiedzieć. Ogólnie bardzo płakał, ja go chciałam wziąć na łóżko do siebie, bo wtedy przestał płakać, ale no jednak nie można przyzwyczajać tak psa, bo potem będzie chciał cały czas wchodzić, a jednak no jest malutki, ja bym się bała, że on spadnie z tego łóżka albo go zgniotę. Jak spałam, to miałam rękę cały czas schyloną w dół, jakby moja ręka musiała trzymać jego legowiska i on sobie oparł łapkę na mojej ręce, żebym przypadkiem jej, wiecie, w trakcie nocy nie zabrała. I nawet nie wiecie, jak potem mnie ta ręka bolała na drugi dzień, bo musiałam cały czas tak w dół ją mieć. No masakra, no ale cóż, dla takiego malucha trzeba się poświęcić. Jeszcze nie mamy dla niego imienia żadnego, także jak macie jakieś pomysły, to piszcie w komentarzach. Liczę na waszą kreatywność, bo wiem, że kreatywni jesteście bardzo i wiem, że możecie pomóc nam wymyślić jakieś imię. Ja jestem za Bonifacy, moja siostra jest za Teodor, moja mama wymyśliła jeszcze Bruno, jeszcze jest Ego, Icek, Lucyfer.
Czyli no Lucek. Mamy już wybrane milion imion, ale żadne nie zostało zaakceptowane przez wszystkich domowników. Także nie wiem, może wy coś wymyślicie, może wy przemówicie do rozsądku moim rodzicom, żeby w końcu się zgodzili na Bonifaca albo na Lucyfer, bo to mi się bardzo podoba te imiona. A tym akcentem kończę dzisiejszy odcinek. W ogóle mogę wam jeszcze nagrać taki inny film, w którym pokażę wam całą wyprawkę dla psa i tak dalej, dlatego bo na razie jeszcze nic nie jest w 100% gotowe. Jeszcze zamówiłam kilka rzeczy na Shein, na Allegro i mogę wam kiedyś nagrać odcinek ze wszystkimi rzeczami dla psiny, bo na razie jest to tylko część, ale on dopiero u nas tutaj no niedawno przyjechał, także no jeszcze nie mamy wszystkiego, ale spokojnie, to się ogarnie generalnie. No ja się jaram na maksa, ale dobra, już przedłużam ten odcinek bezpotrzebnie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawicie łapeczkę w górę, subskrypcję i komentarz. Kocham was, buziaki i papatki! Woo!